Chcę ten czas przeżyć z Duchem Świętym. Camino z Duchem. Radość i pokój w Duchu Świętym. Dzisiaj, zaczynając tą drogę, tak sobie pomyślałam, że będę szukać obecności Ducha Świętego, czyli jak to Camino przejść z Duchem Świętym. I paradoksalnie idziemy już tyle kilometrów i widziałyśmy tylko jedną muszlę. Tak szukając tej muszli, pomyślałam sobie, że z Duchem Świętym jest podobnie. Trzeba troszeczkę uwrażliwić się na Jego obecność, być bardziej takim czujnym, żeby tę obecność zobaczyć. I w sumie dla mnie to takie szczególne, że idąc na Camino z Duchem, zaczynam być coraz bardziej wrażliwsza na to, że nawet szumi ten wiatr, że powieje, że nie ma tego skwaru. Kiedy dotarłam tutaj do miejsca noclegu, byłam mile przywitana, że jestem tu pierwszą siostrą zakonną, która w ogóle właśnie w tym miejscu jest. Piękne takie też momenty i piękne spotkania. Wolontariusz, który tutaj przyjmuje, narysował niesamowity obrazek w paszporcie pielgrzyma drogi. To patrząc na tą dzisiejszą drogę, kiedy najpierw nie mogłyśmy z Dagmarą znaleźć żadnych muszli, potem się kilka pojawiło. Śmiałyśmy się, że jak się poskarżyłam, to zaczęły się pojawiać. Potem był taki moment, kiedy pokazywało nam, że możemy pójść jakimś skrótem. I pomimo, że ten skrót przeoczyłyśmy, poszłyśmy dalej, to cofnęłyśmy się, bo zawsze to kilometr mniej. I się okazało, że zrobiłyśmy prawie ten kilometr i się okazało, że trzeba wrócić, bo nie ma jednak tego przejścia. Tak jest właśnie z Duchem Świętym. Daje nam często natchnienia. Czasami możemy powiedzieć, że przez przypadek pomyliliśmy drogę, poszliśmy prosto, a my chcemy cofnąć się, po swojemu zrobić. I okazuje się, że to nie ta droga. Tak było dzisiaj. Właśnie cofnęłyśmy się, a okazało się, że nie, że jeszcze raz trzeba przejść, że to nie była droga dla nas. Warto iść w sumie za natchnieniami, za przypadkami czasami, nie cofać się. Szliśmy trochę w ciszy, trochę rozmawiałyśmy. Szukałam obecności Ducha Świętego i chyba rzeczywiście można go tu odkrywać w takich prostych, zwyczajnych rzeczach, jak podmuch wiatru, zmęczone nogi, uśmiech pielgrzymów. To jest niesamowite działanie Ducha Świętego w nas i ta obecność, którą możemy odkrywać. Pomimo, że można by powiedzieć, w sumie niewiele się modliłam, tak patrząc na, można powiedzieć, paciorki, to jednak miałam wrażenie, jakby każdy krok był modlitwą. Bo jak skupiałam się na tym, że chcę szukać, być w obecności, iść w obecności Ducha, każdy krok stawał się modlitwą. Ja chciałam cały czas z Nim przebywać. Tego chcę Wam życzyć, byście otwierali się na działanie Ducha Świętego, byli czujni na Jego obecność, dostrzegali Go w tym, co zwyczajne.
Bo można go odkryć. Można go odkryć w drugim człowieku, można go odkryć w przyrodzie, można go odkryć, jak idzie z nami drogą. Ale też życzę Wam, by każdy krok stawał się modlitwą. Każdy krok Waszego życia. Bo kiedy chcemy z kimś iść, to nie musimy rozmawiać, ale wiemy, że z kimś idziemy. I niech ta droga Waszego życia, Waszego Camino z Duchem będzie takim każdym krokiem z Duchem Świętym. Każdym krokiem. Radość i pokój w Duchu Świętym.